Witam serdecznie zacne grono ludzi elementarnie przyzwoitych. Dzisiaj weźmiemy na tapet starcie co-main event o pas mistrzowski wagi koguciej pomiędzy broniącym go po raz pierwszy Merabem Dvalishvilim i niepokonanym w zawodowej karierze Umarem Nurmagomedovem. Kto też wyjdzie z oktagonu w glorii zwycięzcy. Zanim jednak omówię ten pojedynek i przedstawię swój typ, to serdecznie zapraszam do dwóch pozostałych analiz, które opublikowałem wczoraj i przedwczoraj. Chodzi o walkę wieczoru, rewanżowe starcie na szczycie wagi lekkiej pomiędzy Islamem Machaczewem i Armanem Tsarukianem oraz chaotycznie zapowiadającą się konfrontację pomiędzy Jirzym Prochazką i Jamalem Hillem. Owszem, te analizy są bardzo długie, ale jest też rozpiska czasowa, a zatem można znaleźć fragment, który Was interesuje i obejrzeć właśnie tenże fragment. Przechodząc zaś do właściwego tematu, otóż postaram się, powalczę i wydaje mi się, że tym razem to wywalczę, aby to nagranie nie przekroczyło mimo wszystko 15 minut. Dlaczego wydaje mi się, że jest to realne? Otóż dlatego, że na papierze obaj zawodnicy mają bardzo widoczne, mocne i słabsze strony, to po pierwsze, a po drugie, także na papierze konfrontacja ta pod kątem stylu walki nie zapowiada się na szczególnie skomplikowaną, to znaczy możemy łatwo tutaj wywnioskować, z jakim podejściem do walki podejdą obaj zawodnicy. Jak doszło w ogóle do zestawienia Meraba Dvalishviliego z Umarem Nurmagomedovem? Otóż, gdy przejął we wrześniu zeszłego roku tron mistrzowski kategorii koguciej od Seana O'Malley'a, Merab Dvalishvili obwieścił, że absolutnie starcie z Umarem Nurmagomedovem go nie interesuje, bo ten na takowe nie zasługuje. Nawet gdy później Dagestańczyk pokonał Corego Sandhagena, odnosząc najcenniejsze zwycięstwo w swojej karierze, szlifując swój bilans w UFC do 6-0, no to Gruzin zdania nie zmienił. Nadal tutaj forsował kandydatury Seana O'Malley'a, był gotowy wyjść do Amerykanina od razu, w ciągu tygodnia. Później przebąkiwał o Deivesonie Figueiredo, a następnie, gdy ten Figueiredo przegrał z Piotrem Janem, no to urządził tutaj kampanię medialną na rzecz doprowadzenia do rewanżu z Piotrem Janem, którego po nudnej, nie oszukujmy się, walce nie tak dawno przecież pokonał 50-45 czy nawet 50-44 chwilami. Natomiast słuchajcie, doszło do tego, że Dana White i spółka po prostu przycisnęli Meraba Dvalishviliego. Poprosili go głosem nieznoszącym sprzeciwu do tego, aby jednak w tym styczniu wyszedł do Umara Nurmagomedova. Wbrew zapowiedziom Gruzina, który tutaj deklarował, że w styczniu absolutnie walczyć nie zamierza. Zresztą w lutym niekoniecznie też, marzec mu pasuje idealnie. A zatem nie mam wątpliwości, że ta narracja, którą ukuł Dana White, przypomnę, że twierdził, że pewnego dnia Merab Dvalishvili wpadł do jego biura i powiedział, że chce się bić z Umarem Nurmagomedovem. Otóż podaje ją w głęboką wątpliwość. Myślę, że został po prostu poproszony, tak jak wspomniałem, tonem nieznoszącym sprzeciwu. I stąd też, jak sądzę, Ta jego złość względem Umara Nurmagomedova, który, nie oszukujmy się, tak naprawdę niczym tutaj nie zawinił. No, jak możesz się wściekać o to, że pretendent, czy też gość, który ma aspiracje mistrzowskie, chce z tobą walczyć i robi co może, aby otrzymać tę walkę, nie przekraczając absolutnie żadnych granic. No ale zostawmy już te wątki poboczne, bo jeżeli <laughs> zacznę się zagłębiać w te wątki poboczne, to mogę nie dotrzymać tej obietnicy o 15 minutach. A zatem przejdźmy do tematu właściwego i rozpocznijmy może od kwestii kontuzji. Umar Nurmagomedov bodajże w listopadzie albo w październiku, gdy był szykowany do walki z Songiem Yadongiem, na którą się zgodził, obwieścił, że w styczniu jednak walczyć nie zdoła, ponieważ doznał drobnej kontuzji ręki. Tymczasem kilka tygodni później gruchnęło to ogłoszenie o starciu z Merabem Dvalishvilim. Dagestańczyk tłumaczył następnie w wywiadzie dla ESPN, że owszem, doznał jakiegoś drobnego złamania ręki, ale okazało się jakoby, że bardzo szybko zaczęło się to goić, wzrastać i generalnie był w stanie w pełni trenować od pewnego czasu. I zapewnia, że nie ma to żadnego znaczenia, jest w pełni przygotowany i tak dalej. Z kolei Merab Dvalishvili, słuchajcie, tutaj sytuacja wydaje się poważniejsza, bo znajdziemy nagranie sprzed około miesiąca, gdy bawił Gruzin gdzieś chyba w Japonii, nie jestem pewien, może to było w Chinach, chyba w Japonii, i widać na tym nagraniu, że ma okrutnie porozbijany tutaj piszczel prawej nogi. Potężne rozcięcie, kilka szwów i widać to też, jeżeli się przyjrzycie, na najnowszych fotkach z tego tygodnia, z tygodnia gali, na których prezentuje na przykład te nowe spodenki, w których będzie walczył. Widać wyraźnie, że ta prawa noga, prawy piszczel nie jest do końca zagojony. I być może o to chodziło Gruzinowi, gdy tutaj opowiadał o kontuzji, która bardzo mocno, owszem, utrudniała mu treningi, ale absolutnie nie przeszkodzi mu w tym, aby walczyć. No bo rozumiecie, treningi nie mają większego znaczenia w kontekście tego, co wnosisz do oktagonu. Oczywiście tutaj trochę żartuję. A zatem tak, wydaje mi się, że ta kontuzja Meraba Dvalishviliego może być poważniejsza. Czy jakkolwiek wpłynie na przebieg walki, obraz walki, tego nie wiem, ale warto to odnotować. Natomiast z drugiej strony warto też mieć na uwadze, że jednak Merab Dvalishvili walczy z klasycznego ustawienia przede wszystkim, a zatem ta prawa noga, którą wydaje się, że łatwo można byłoby otworzyć tę ranę kopnięciem, niskim kopnięciem, czyli low kickiem. Otóż wydaje się, że nie będzie łatwo Umarowi Nurmagomedowowi trafić tejże nogi, bo będzie ona cały czas z tyłu. A przynajmniej tak prognozuję, bo nie sądzę, aby tutaj próbował zmieniać ustawienie na odwrotne Merab Dvalishvili, zwłaszcza że, jak mówię, ta noga wydaje się uszkodzona, nie do końca zaleczona. Przechodząc zaś do aspektów konkretnych, technicznych, taktycznych, bitewnych, co też tam może się wydarzyć? Słuchajcie, jakby to ująć delikatnie w słowa. Trzeba docenić wszystko, czego dokonał Merab Dvalishvili. Przeszedł długą, krętą, wyboistą, trudną drogę. Od gościa, który nie miał nic, do człowieka, który ma teraz, od gościa do człowieka, który ma teraz absolutnie wszystko, jest na sportowym szczycie, medialnym pewnie też, bo wyżej pewnie się nie wdrapie, no chyba że pokona Umara Nurmagomedova, ma pieniądze, ma zabezpieczoną przyszłość i tak dalej, więc wykonał kawał ciężkiej, solidnej roboty. Natomiast obserwowanie tejże roboty nie sprawia mi większej satysfakcji.
Z prostej przyczyny. Chodzi mianowicie o to, że Gruzin ma ujemną zdolność do kończenia walk. Nie stanowi praktycznie żadnego zagrożenia, czy to pod kątem nokautu, czy też poddania. To nie jest jego styl. Jego styl to ciągłe wjazdy w nogi, klinczowanie, męczenie w zwarciu, w parterze. Chociaż z tym parterem może trochę przesadzam, bo Merab Dvalishvili, pomimo iż naprawdę dobry, mocny, silny zapaśnik, to nie jest typem zawodnika, który byłby w stanie, który potrafiłby betonować swoich rywali na dole, tam zagrażając im poddaniami, uderzeniami, nic z tych rzeczy. Nie. Styl walki Meraba Dvalishviliego jest zupełnie inny. On przewraca i nie jestem pewien, może słuchajcie, gdyby wkładał maksimum sił w to, aby utrzymać tych swoich rywali na dole, może byłby w stanie to robić z większymi sukcesami. Ale wydaje mi się, że do pewnego stopnia jest to też jego taktyka. Czyli przewracasz, nie wkładasz maksimum sił w to, aby utrzymać gagatka na dole, tylko pozwalasz mu wstać. Pozwalasz mu wstać tylko po to, aby za chwilę znowu rzucić mu się do nóg, przenieść walkę do klinczu, przenieść walkę do parteru, tam wyprowadzić 2-3 uderzenia, następnie pozwolić w cudzysłowie do pewnego stopnia, pozwolić mu wrócić na nogi i tak w koło Macieju. Nie jest to szczególnie efektowny styl walki, ale niebywale efektywny, czego dowodzi ta nieprawdopodobna seria zwycięstw i fakt, że wdrapał się na sam szczyt Merab Dvalishvili. Jak mówię jednak, fakt, że nie stanowi niemal żadnego zagrożenia pod kątem nokautu i poddania, sprawia, że no nie jest to zawodnik, który wywołuje tutaj jakieś wielkie emocje w oktagonie, a przynajmniej nie u mnie. A zatem, jak walczy? Oddać mu trzeba, słuchajcie, że w tej stójce potrafi względnie zadbać o swoje bezpieczeństwo. Raczej nie rusza z nieprzygotowanymi uderzeniami, czeka na swoją okazję, na okazję do tego, aby jego przeciwnik wyprowadził jakiś cios, następnie nurkuje najchętniej do nóg swoim rywalom. Znacznie lepszy jest, to jest ważne do odnotowania, pod kątem schodzenia do dwóch nóg rywalom niż obalania z posadki na przykład, czyli zejściem do jednej nogi. To bardzo ważne w kontekście tej walki. Więc tak, czai się na odpowiedni moment, aby skrócić dystans. Oczywiście czasami, często w zasadzie, poprzedza te zejścia zapaśnicze jakimiś kiwkami albo faktycznie wyprowadzonym ciosem. I tak wygląda jego stójka. Oczywiście hasa do boku, do lewej, do prawej, czai się na odpowiedni moment, aby skrócić dystans. To zapewniło mu zwycięstwo nad Seanem O'Malleyem. Czaił się na moment, w którym Amerykanin nastawiony na swoją zgubę, na pojedyncze, mocne, nokautujące uderzenia, a następnie nurkował pod nimi i przenosił walkę do parteru. Poza tym zachowując ten bezpieczny dystans. Tak wyglądało z Seanem O'Malleyem. Z Piotrem Janem, no słuchajcie, Piotr Jan z perspektywy czasu tak stwierdzam, bo wydaje mi się, że w tym starciu faworyzowałem jednak Jana, chociaż głowy nie dam, ale możliwe, że tak było. Ale z perspektywy czasu, jak patrzę na ten pojedynek, jak patrzę na jego przebieg, to stwierdzam, że ten styl Rosjanina bardzo pasował Gruzinowi, ponieważ Rosjanin uwielbia walczyć w półdystansie, świetnie się tam odnajduje pod kątem pięściarskim.
A ten półdystans, od półdystansu do klinczu, jeden krok. Gorzej jest z dystansem kickbokserskim. I to może być absolutnie kluczowe w tym starciu z Umarem Nurmagomedovem. Dlatego, że Dagestańczyk to nie jest typowy reprezentant szkoły Abdulmanapa czy też Habiba, który szukałby tutaj za wszelką cenę obaleń. Nic z tych rzeczy. On ma doskonałą stójkę i rewelacyjne wręcz kopnięcia. Walczy trochę podobnie do swojego brata Usmana Nurmagomedova, ale pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że pod kątem technik nożnych jest nawet sprawniejszy. On te swoje frontale, nogę lewą jak i prawą, potrafi wykorzystywać w charakterze nawet jaba, jak, nie wiem, Rashid Magomiedow lata temu. Zawodnik, który ze swojej przedniej nogi czynił taki użytek, jak dobry bokser czyni z lewego prostego. A zatem spodziewam się, że Umar Nurmagomedov będzie tutaj oczywiście starał się utrzymywać tę walkę w dystansie długim, kickbokserskim. W boksie też jest znacznie sprawniejszy. Słuchajcie, Henry Cejudo był w stanie naruszyć Meraba Dvalishviliego, Jose Aldo, Marlon Moraes. No jego defensywa nie jest najszczelniejsza, choć potwierdzam, przyznaję, w starciu z Seanem O'Malleyem podszedł do tej walki naprawdę w sposób dojrzały i roztropny taktycznie. Chociaż widowisko było jakie było, czyli nieszczególnie efektowne. Pod kątem emocji, jak wspomniałem tutaj, aż kipi złością gruziński mistrz, ale szczerze mówiąc nie spodziewam się, aby podszedł emocjonalnie do starcia z Dagestańczykiem. Przypomnę, że na początku walki z Seanem O'Malleyem, gdy Tim Welch, czyli trener Seana O'Malley'a, zaczął coś krzyczeć do Meraba Dvalishviliego, ten okrutnie się wściekł, zaczął gestykulować, apelować do sędziego Herbadina, aby uciszył tego gagatka, a pomimo tego, czyli wydawało się, że jest trochę wyprowadzony z równowagi, to w pierwszych sekundach walki. A tymczasem nie miało to żadnego przełożenia na jego styl walki, czyli trzymał bezpieczny dystans, hasał do lewej, do prawej, prowokował do uderzeń Seana O'Malley'a, a gdy te nie wyprowadzał, schodził mu ostro do nóg. Ułatwiało mu tutaj zadanie oczywiście te killshoty Seana O'Malley'a, czyli poszukiwanie nokautu. Sean O'Malley nie próbował tutaj trzymać dystansu, punktować pojedynczymi ciosami, długimi kopnięciami, nie. Raczej próbował po tych pierwszych obaleniach zwłaszcza urwać głowę Merabowi Dvalishviliemu, co było wodą na młyn dla Gruzina. Natomiast w starciu z Umarem Nurmagomedovem nie spodziewam się, aby Merab Dvalishvili miał tak łatwe, w cudzysłowie, zadanie. Dlatego, że Umar Nurmagomedov to jest zawodnik, który znacznie lepiej kontroluje dystans, aniżeli nawet Sean O'Malley. To po pierwsze. Po drugie, jak sądzę, zdaje sobie sprawę, że nie ma jednak nokautującego uderzenia. To starcie z Raonim Barcelosem, piękny nokaut, jasne, ale to raczej wyjątek potwierdzający regułę. A reguła brzmi tak, że Umar Nurmagomedov stosuje taktyczny, punktujący kickboxing. Ale jest w tym naprawdę piekielnie skuteczny. Słuchajcie, on rozbroił całkowicie doskonałego strikera, jakim jest Cory Sandhagen. Tam była jedna taka akcja, chociaż nie, to była akcja z Raonim Barcelosem, którą sobie szczególnie zapamiętałem i która kapitalnie obrazuje styl walki Umara Nurmagomedova. Otóż ustawiony był klasycznie, Umar Nurmagomedow i najpierw zaatakował lewą nogą, czyli przednią, niesygnalizowane kopnięcie na głowę, prawie trafił. Chwilę potem, dosłownie pół sekundy później, również pozostając w klasycznym ustawieniu, lewą nogą niskie kopnięcie, wewnętrzne, bo ustawiony był również klasycznie Brazylijczyk. Następnie, pozostając w tym klasycznym ustawieniu, wyprowadził prawego frontala, takiego trochę pushkicka, naprawdę czyni to w sposób kapitalny. Potrafi, słuchajcie, wyprowadza to kopnięcie frontalne, ten pushkick, a w pewnym momencie wydaje się, że już okej, osiągnął ten limit, już dalej nie sięgnie, ale potrafi wypchnąć te biodra o dobre kilkanaście, może nawet więcej centymetrów dosięgając rywala. A zatem wyprowadził ten piękny prawy pushkick, następnie trafił, częściowo trafił, następnie dostawił nogę, ustawił się już w pozycji odwrotnej i potraktował Barcelosa pięknym lewym sierpowym. Potem jeszcze dołożył prawy. Więc generalnie słuchajcie, u niego wszystko jest to niebywale płynne, nieprzewidywalne, świetnie przygotowane. Natomiast nie spodziewam się mimo wszystko, aby w starciu z Merabem Dvalishvilim szczególnie poszukiwał tutaj ostrych zmian w półdystansie, bo jak mówię, od półdystansu do klinczu, czyli preferowanego obszaru przez Meraba Dvalishviliego, tylko jeden krok. A zatem spodziewam się, szczerze mówiąc, że Umar Nurmagomedow będzie starał się trzymać ten pojedynek w dystansie kickbokserskim, gdzie niewątpliwie pod kątem arsenału, szybkości, gabarytów będzie miał wyraźną, wyraźną przewagę. Wydaje mi się, że Umar Nurmagomedow nie będzie też starał się, w przeciwieństwie do Seana O'Malley'a, o jakieś skończenie, znokautowanie Meraba Dvalishviliego, świadom tego, że w każdej chwili ten może rzucić mu się do nóg. I wydaje mi się też, że nie będzie miał problemu z tym, gdy podczas ich walki rozlegną się gwizdy niezadowolenia z faktu, że wiecie, że walka toczy się w stójce, wymian jest niewiele, owszem, częściej trafia znacznie Umar Nurmagomedow, a gdy próbuje obalać go Merab Dvalishvili, no to albo broni się dobrze Umar Nurmagomedow, albo na chwilę jest obalony, ale później nie dając sobie zrobić większej krzywdy, wraca na nogi. I słuchajcie, nie wspomniałem o tym, ale Umar Nurmagomedow walczy z obu pozycji, to też jest cenne, ale co ważniejsze, on ma dość długie ustawienie. A mianowicie ciężko takiemu zawodnikowi zejść do dwóch nóg. A jak mówię, Merab Dvalishvili lepiej obala, gdy schodzi ostro, dynamicznie do obu nóg rywalom. Tutaj będzie ciężko wybrać te obie nogi Dagestańczyka, łatwiej będzie wybrać tę przednią. Ale z kolei udowodnił Umar Nurmagomedow, chyba w niewielu walkach, bo on był, próby obalenia go podjęło chyba tylko dwóch zawodników w UFC. Natomiast pokazał, że potrafi bronić się dobrze przed zejściami do jednej nogi. Zresztą to są zejścia troszkę łatwiejsze do obrony. No nie oszukujmy się, on tam jest obalany regularnie przez Islama Machaczewa, Habiba Nurmagomedowa, Usmana Nurmagomedowa, a więc zapaśników równie dobrych jak Merab Dvalishvili, a większych, silniejszych, to też powinno mieć przełożenie. Jakie jeszcze aspekty warto tutaj poruszyć? Wydaje mi się, że omówiłem w zasadzie już wszystko. Pod kątem... Nie, jeszcze jedna rzecz, kluczowa w zasadzie. Jakie są największe zalety Meraba Dvalishviliego? Sprawa tutaj jest prosta jak konstrukcja cepa. Po pierwsze i absolutnie najważniejsze, to jest wręcz niesprawiedliwe, Ta kondycja, która pozwala Merabowi Dvalishvilemu prezentować w piątych rundach swoich walk tak samo dobrą formę, jaką prezentuje w pierwszych rundach. To jest coś niebywałego. Gość został pobłogosławiony przez Pana Boga niebywałą kondycją. Oczywiście pewnie ją też w jakimś stopniu wypracował. To jest jego absolutnie największy atut. Natomiast spodziewam się mimo wszystko, że zgodnie z zapowiedzią Umara Nurmagomedova nie będzie on, Dagestańczyk, oddawał tutaj szczególnie pola. Nie będzie walczył ze wstecznego. Nie będzie spychany do defensywy. Wręcz przeciwnie, albo sam będzie starał się wywierać presję, oczywiście dbając o to, aby zachować dystans, ale jak mówię, jest szybki, skoczny, zrywny, ma przebogaty arsenał. Ale też, jak mówię, właśnie to ten fakt, jak sądzę, że to będzie fakt, że nie będzie walczył ze wstecznego, sprawi, że będzie w stanie zachować siły witalne na dłużej. Zresztą jego starcie z Corym Sandhagenem pokazało, że na dystansie 5 rund radzi sobie naprawdę całkiem przyzwoicie. I jeszcze jeden aspekt, to już chyba kolejny, ostatni. Słuchajcie, te frontale, te frontale. Sean O'Malley kopie nieźle frontale, ale nie tak dobrze jak Umar Nurmagomedov. Umar Nurmagomedov potrafi przeokrutnie wpychać te swoje stopy w twoje wnętrzności, osłabiając twoją wolę walki, odbierając ci mnóstwo energii. Merab Dvalishvili w tej piątej rundzie został mocno naruszony właśnie frontalem na korpus. Później, co ciekawe, dosłownie tam kilka sekund później, kilkanaście sekund później, Amerykanin ponownie zaatakował tymi frontalami i znów dziwacznie bronił się przed nimi Merab Dvalishvili. Nie cofał tego brzucha, nie próbował zbijać tych kopnięć, tylko jakoś unosił tą gardę dziwacznie i inkasował kolejne frontale na korpus. Myślę, że te frontale na korpus będą absolutnie kluczową bronią Umara Nurmagomedova. Kopnięcia okrężne i ogólnie kopnięcia jasne do pewnego stopnia sprawiają, że ryzykujesz obalenie, że zostaniesz skontrowany i przewrócony. Ale akurat frontale najłatwiejsze do przechwycenia mimo wszystko nie są. Plus, jak mówię, Umar Nurmagomedov potrafi kapitalnie kamuflować te swoje kopnięcia, kontroluje dystans, ma przebogaty arsenał kopnięć, więc wydaje mi się, że będzie w stanie bardzo, bardzo mocno obciążyć ten bitewny procesor Meraba Dvalishviliego. Podsumowując, nie będę ukrywał, że w roli sporego, jak na moje standardy, faworyta widzę tutaj właśnie Umara Nurmagomedova. Nie sądzę, aby Merab Dvalishvili był w stanie przewracać go, trzymać go w parterze, w siatce, na ogrodzeniu, plecami, w klinczu tak długo, aby zyskać uznanie w oczach sędziów punktowych. Czy obali Nurmagomedova? Myślę, że tak. Może nawet nie raz, może nawet nie dwa, może więcej niż trzy razy. Czy zamknie go na siatce w klinczu na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, może łącznie w całym pojedynku na kilka minut? Nie wykluczam tego. Ale wątpię, aby zapewniło mu to zwycięstwo. Różnica umiejętności czysto technicznych w każdej w zasadzie płaszczyźnie, może poza zapasami, bo Umar Nurmagomedov za zapasy wziął się dopiero w wieku 16 lat. W sumie 14 lat już, no ale późno zaczął. Więc poza zapasami to różnica w stójce, w parterze. Słuchajcie, Właśnie w parterze Umar Nurmagomedow może jak najbardziej zagrozić Merabowi Dvalishviliemu. Pamiętamy debiut Gruzina z Rickiem Simonem, gdzie dwukrotnie stracił przytomność w czasie duszenia gilotynowego, to chyba tak to było. Więc wcale nie wykluczam, że Umar Nurmagomedow, jeżeli będzie sobie zdawał sprawę, że okej, tego obalenia już nie wybronię, to zaatakuje gilotyną. Ma długie ręce. Jestem pewien, że gdzieś tutaj w rękawie ma przygotowane jakieś poddanie. Może to będzie właśnie gilotyna, choćby po to, aby zniechęcić Meraba Dvalishviliego do schodzenia mu do nóg. Trochę jak Dan Hooker w rundach drugiej i trzeciej walki z Mateuszem Gamrotem. Podsumowując, różnica umiejętności technicznych w każdej płaszczyźnie poza zapasami jest wyraźna. Nie sądzę, aby kondycyjnie Merab Dvalishvili miał tak dużą przewagę, aby był w stanie utrzymywać na dole albo na siatce Umara Nurmagomedova wystarczająco długo, aby zapewnić sobie zwycięstwo na kartach sędziowskich, a jak mówię, to jest zawodnik z ujemnym potencjałem do kończenia walk. Innymi słowy, Umar Nurmagomedow po nieszczególnie efektownej mimo wszystko walce pewnie rozbije w dystansie Meraba Dvalishviliego, rozsiadając się na mistrzowskim tronie kategorii koguciej. Tak to widzę. Dajcie znać, jak wy to widzicie i dlaczego faworyzujecie jednego lub drugiego. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.